Dla trzy czterolatków mamy zajęcia z rytmiki, e, potem są zajęcia e, dla pięciolatków, czyli troszeczkę starszych dzieci, gimnastyka artystyczna, e, ale też em, taniec sportowy czy hip-hop, e, więc ta nasza oferta jest taka bardzo bogata. E, I właśnie też dla pięciolatków mamy Dziecięcą Akademię Tańca. E, Dla dorosłych tutaj już nie ma takich ograniczeń wiekowych, też naszą oferta, też nasza oferta jest bardzo taka szeroka, e, bo e, mamy i zajęcia takie sportowe, i też takie taneczne, mm, dla kobiet, dla par, e, i też mamy zajęcia oczywiście dla seniorów, e, gimnastykę mm, przeważnie, e, ale też właśnie zajęcia taneczne. Warto zapisać dzieci na takie zajęcia, e, dlatego że one rozwiza-, rozwijają też taki mm, proces jakby socjalizowania się w grupie, e, ale też są dobrą okazją do tego, żeby sprawdzić, jakie dziecko ma pasje, w czym się może rozwijać. E, u nas ta oferta jest dosyć szeroka, więc ten wybór jest, em, bardzo, mm, obszerny, bo jest to i hip-hop, czyli taniec nowoczesny, i taniec towarzyski, czyli, e, e, i latynoamerykański styl, i standardowy, i też są jakby miksy polki. E, także, także myślę, że każde dziecko gdzieś tam się w tym odnajdzie. E, I też na, na przykład na zajęciach z gimnastyki artystycznej, no to właśnie tutaj tak bardziej rozwija to ciało. To jest też ważne, żeby zaczynać od y, najmłodszych lat, żeby to ciało jakby już od tego no, pi-, piątego roku życia już po prostu ćwiczyć. E, I potem z ka-, z ubiegiem lat jakby to ciało, wiadomo, jest bardziej wygimnastykowane, e, i te dzieci po prostu mają też lepszą formę i kondycję. Dziecięca Akademia Tańca to jest takie połączenie, mm, tańców, e, standardowych, nowoczesnego i też polki, więc różne gatunki. Także myślę, że warto zapisać na to dzieci, dlatego że, e, mogą zobaczyć po prostu, w czym się będą najlepiej czuły i potem już iść w tym konkretnym, e, kierunku. Mamy dwie grupy zajęciowe i w poniedziałki i w soboty. E, przeznaczone do tego jest duża sala treningowa, także mamy miejsca, więc bardzo zachęcamy, żeby dzieci zapisywać, bo, bo to jest po prostu ważne, żeby od najmłodszych lat kształtować w nich już tą pasję.
I w jakim wieku tutaj na tą Dziecięcą Akademię Tańca dzieci zapraszamy?
E, nabór jest prowadzony dla takich pięcio-sześciolatków. Myślę, że to jest taki najbardziej odpowiedni wiek, żeby zacząć.